Dzień dobry, witam Was serdecznie w drugim odcinku. Nasze dzisiejsze spotkanie chciałam, żeby e, przebiegało również sympatycznie. Najpierw pokażę Wam e, efekt końcowy. Chciałabym, żebyście w Waszych mieszkaniach wyhodowali sobie taki oto cudownie pachnący szczypior zielony, który wykorzystacie do jajecznicy, na kromeczkę z masełkiem albo z pomidorkiem, a jest to bardzo, bardzo proste. Od czego zaczniemy? Od tego, że musimy mieć kilka podstawowych elementów. Ziemia, jakaś doniczka, ja mam taką ładną ceramiczną, w której będziemy mieć, uloko, ulokujemy nasze cebulki. Oczywiście cebulki dymka, cebulka dymka zakupiona w sklepie. W tej chwili jest naprawdę bardzo łatwo dostać taką cebulkę dymkę. Może to być zwykła cebula, której używacie w kuchni. Dymka szybciej będzie rosła i ten szczypiorek będzie delikatniejszy, ponieważ cebulka dymka nie ma takich ostrych właściwości jak normalna biała cebula czy czerwona. I zaczynamy. Musimy przygotować najpierw sobie stanowisko pracy. Zakładam rękawiczki, ponieważ będziemy pracować teraz z ziemią. Ziemia również jest dostępna w sklepach. Poza tym możemy wykorzystać starą ziemię. Jeżeli otworzycie balkon i zobaczycie tam kwiaty, które już po zimie są przemarznięte, przekwitnięte, ususzone, czy rośliny, to wy oczyścicie tą ziemię, tak jak ja w tej chwili robię, z różnych niepotrzebnych korzonków, jakichś patyczków. My tą ziemię musimy bardzo dokładnie rozdrobnić, żeby nie było grudek, bo ta cebulka jest bardzo delikatna, szczególnie mówię o dymce i nie możemy jej tak przydusić, żeby nie mogła puścić piórek. Mamy przygotowaną ziemię. Wsypujemy ziemię do naszego pojemniczka. Może to być plastikowy pojemnik, może to być jakakolwiek doniczka okrągła, co macie. Chodzi mi o to, żebyście wykorzystali te wszystkie yy, rzeczy, które są dostępne w domu. Nie chodzimy, nie wychodzimy, ograniczamy wychodzenie, więc zostajemy w domu, szukamy, co możemy wykorzystać. Może taką doniczkę możemy sobie w jakiś sposób ozdobić. Nasypałam ziemi do tej donicy i teraz zajmę się wkładaniem cebulek. Tych cebulek nie należy wcześniej ani namoczyć, ani specjalnie przygotowywać. Jedyne, co Wam radzę, to usunąć poprzez delikatne urwanie tej suchej łodyżki. Tutaj ma korzonki, zobaczcie, tutaj ma korzonki zasuszone, a tu będą wyrastać z tego miejsca z góry zielone piórka. I przygotujemy sobie taką cebulkę. Zobaczcie, każda z nich, o, ta jest dobra, ta już nawet zaczęła sama, bez niczego, bez żadnych dodatkowych warunków puszczać zielone piórka. I wybierzemy sobie kilka takich cebulek. Jeszcze Wam chciałam pokazać, żeby urwać jedną. O, proszę, ta. Ktoś by powiedział, już się nie nadaje. Nie, nadaje się, oczywiście. Usuwamy jej górną część. Mamy. I teraz, moi drodzy, możemy to zrobić za pomocą, za pomocą, no nie wiem, co mam, łyżkę mam po prostu. Yy, ta ziemia jest dosyć wilgotna, ale musicie to sprawdzić, yy, bo yy, nie może być za mokra i nie może być za sucha. Nie może być za sucha. Tutaj Wam pokazuję, jak sadzimy tą cebulkę dymkę do ziemi. Zaraz nam, zaraz nam tutaj opadnie ta woda. Opadnie albo, albo za dużo nalałam. Wszystko się może zdarzyć. Zawsze sobie trzeba radzić w sytuacji. Dosypiemy jeszcze troszkę, jeszcze trochę ziemi. Tak. Doniczka oczywiście pod spodem ma dziurki, żeby nadmiar wody odpływał, bo będziemy tą naszą cebulkę podlewać. Nic nie żyje bez wody, słońca, więc musimy o nią dbać. I dlatego to jest tak ważne w tym czasie, żebyście mogli się zaopiekować jakąś roślinką, wyhodować własną. Będzie Was to bardzo cieszyć, a przede wszystkim co? Będziemy mieć własną, yy, cudowną, zieloną, yy, smaczną yy, cebulkę. I teraz robię delikatnie dziurki. Delikatnie robię dziurki. Ile mi się tutaj zmieści. I wkładam cebulkę oczywiście korzonkami w dół, prawda? Korzonkami w dół wkładam cebulkę, ale nie do końca. Nie mogę jej całkowicie schować. Wkładam ją do połowy. To jest bardzo ważne, bo jeżeli ją całkowicie zasypiemy, to ona zanim się będzie przebijała do nas, to będzie długo trwało, a poza tym yy, lepiej jest yy, jej oddychać, jeżeli ona jest tak do połowy tylko zagłębiona w ziemi. Proszę bardzo. Tak. I tak do wykonujemy, wypełniamy całą naszą doniczkę, ustawiamy te cebulki w małych odległościach, ponieważ to będzie taki szczypiorek i żeby jak najwięcej urosło nam tego szczypiorku, robimy małe odległości, małe odległości. Jeszcze Wam tutaj pokażę od spodu, oczywiście ma cebulk, ma doniczka dziurki, będzie to stało na podstawce, żeby nadmiar wody odpływał. Tak, i jeszcze włożymy jedną cebulkę.
I dokończymy potem całość. To jest pierwszy etap, czyli cebulka jest i to jest koniec. To jest koniec, teraz tylko musimy podlewać codziennie, zraszać. Możecie do tego użyć zraszacza, o, tak jak tutaj ja Wam pokażę. Dlaczego? Jeżeli wlejemy wodę, może ja nawet demonstracyjnie pokażę. Jeżeli wlejemy wodę, to te cebulki mogą nam wyskoczyć. Mogą nam po prostu wyskoczyć ze swojego miejsca albo będą bardzo zalane, do czego nie możemy dopuścić, więc lepiej jest po prostu te cebulki zraszać. Wstajemy rano, idę zobaczyć, co w moich cebulkach. Zraszam i co w moich cebulkach. Po kilku dniach pokażę Wam, tutaj mam następną partię. Po kilku dniach co się zaczyna? Zaczyna się pojawiać na górze już zielony pęd. I to jest właśnie ten szczypior, który, na który my czekamy, który jest taki smaczny. Ale jeszcze pokażę Wam, yy, zniszczę jedną cebulkę, trudno, pokażę Wam, jak ona się tutaj, zobaczcie, jak ona się tu pięknie zadomowiła. Widzicie te korzonki? O, ja jej nie zniszczę. Chciałam Wam tylko pokazać, że właśnie ona puszcza korzonki, z powrotem ją wsadzę delikatnie, o, i jest uratowana, jest uratowana, będzie z niej piękny szczypiorek. Tak, czekamy. Oczywiście zraszamy. Zraszamy. Jak będzie większa, będziemy mogli już podlewać, jak już chwycą korzonki. Moi drodzy, a to jest ten efekt, o którym Wam mówiłam na początku. Tylko że to jest inna metoda, bo takie pióra, takie pióra już możemy... Tu jest czerwona cebula, wykorzystaliśmy czerwoną cebulę. Zobaczcie, jakie ma grube, mięsiste piórka. Ucinamy i tą cebulę, ponieważ cała ta bulwa, wszystkie składniki, te odżywcze, minerały, pierwiastki, właściwie już wszystko wyciągnę, wyciągnęły te pióra, to wsadzamy następne i możemy to robić bardzo prosto. Po prostu wykorzystujemy zwykły pojemnik po jakimś, nie wiem, mięsie po, czy, czy po czymś, co kupiliśmy, po jakimś produkcie. Nalewamy tam troszkę wody, prawda? O, proszę zobaczyć, zwykły pojemnik. Nalewamy troszkę wody na dół, ustawiamy po prostu nasze cebule, które mamy w domu, ustawiamy, koniec, wstawiamy na okno, bo musi mieć światło, musi mieć znowu odpowiednią temperaturę, żeby puściła te kiełki i w ten oto sposób możemy mieć własne hodowle, własne hodowle, które bardzo nas cieszą, które, z których jesteśmy dumni na pewno. Myślę, że to są tak proste aktywności, że nie będziecie mieć z nimi żadnych problemów. I bardzo proszę, jeżeli Wam się uda zrobić, wyhodować takie piórka cebuli, zróbcie zdjęcie, wyślijcie do swojego nauczyciela, który wstawi na stronę internetową szkoły i będziemy mogli podziwiać Wasze prace. Ja dziękuję za uwagę, było mi z Wami bardzo miło i czekajcie na następny odcinek. Do zobaczenia.